Dobry, dobry wieczór. Oczywiście gratuluję wygranego spotkania. Dla nas to był kolejny mecz, kolejny tiebreak, kolejny y, przegrany niestety. Straciłyśmy kolejne punkty. E, przyczyną tak na szybko, tutaj zerknęłam na statystyki, bardzo porównywalne mamy, ale uważam, że no co, no, widać było, że kto zagrywał, ten wygrywał. Po raz kolejny w tiebreaku nie poradziłyśmy sobie, ale myślę, że tu w psychice to wszystko siedzi. Musimy się odbudować i zacząć właśnie te mecze wygrywać. No i tyle. Dziękuję.
Dziękuję bardzo za gratulacje. Cieszę się ogromnie z tego wygranego meczu, bo był on dla nas bardzo, bardzo ciężki. Tak jak Gosia powiedziała, kto zagrywał, ten wygrywał. Miałyśmy problemy w dwóch setach z przyjęciem zagrywki i te sety przegrałyśmy. W setach, w których my lepiej zagrywałyśmy, udało nam się wygrać. No i jeszcze druga taka przyczyna takiego meczu, takiego, takiego wyniku. Wydaje mi się, że lepiej sobie poradziłyśmy w ataku. Byłyśmy skuteczniejsze. Przy dobrym właśnie przyjęciu z szybkich piłek lepiej sobie radziłyśmy po prostu w ataku. Dziękuję.
Dobry wieczór Państwu. Gratulacje przede wszystkim dla drużyny przeciwnej. Powiem tak, no, tak jak wcześniej tutaj dziewczyny powiedziały, mecz praktycznie układał się po myśli tej drużyny, która lepiej zagrywała. Wiele błędów, lepsza skuteczność w ataku drużyny z Dąbrowy przełożyła się potem na korzystniejszy wynik. Mieliśmy bardzo dużo piłek podbitych, wybronionych i no, nie potrafiliśmy wykończyć tego skutecznym atakiem. Że no, największy, największy mankament dzisiejszego meczu, decydujących tak naprawdę piłek, sko- skończenie kontry i wykorzystanie piłek po bardzo dobrym przyjęciu, które no, no, tak naprawdę w tiebreaku piłki, które mieliśmy do wykończenia, no nie udało się, tam chyba bodajże trzy, na, na, tak na szybko patrząc, udało nam się skończyć. No to jest zdecydowanie za mało, żeby wygrać z drużyną taką, jak jest Dąbrowa. Dziękuję.
Well, I'm very happy, of course, because of the, uh, this victory. It was uh, the first match that we won in these conditions, like uh, having to fight and struggling a lot. Finally, we saw the, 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 the very nice spirit of this uh, team, and uh, I'm very happy particularly because uh, we had the capacity of uh, press our mental restart button so many times. Uh, it was a, a match that uh, started quite good for us, playing good. Then uh, came the, the accident from Gina, and uh, we found ourselves in a situation that uh, we were not expecting. Uh, we lost balance in reception at that, at that time, and uh, we didn't have any chance to make any substitution.
Then uh, we found a way to come back and uh, to close the match in the way that, that, that everyone saw. So uh, I'm happy because we have a, a better quality of reception overall. We have stabilized that, uh, that skill that we were working a lot. We improve also the quality of our service, something that we have been working also. So uh, overall it was a very positive balance.
Trener wspomniał, że bardzo go cieszy to zwycięstwo, przede wszystkim dlatego, że zespół pokazał charakter i takiego ducha w bardzo ciężkim momencie i jest to dla niego dużą wartością. Po tym spotkaniu trener także wspomniał, że bardzo się cieszy z tego, że zespołowi udało się odzyskać pewną równowagę, między innymi po tym, gdy kontuzję odniosła Gina Mancuso. Potem zespół cierpiał troszeczkę i nie mógł znaleźć takiej równowagi w przyjęciu, ale na szczęście udało się ją odzyskać. Trener jest także bardzo zadowolony, że zapracowały elementy, nad którymi zespół ćwiczył w tym tygodniu, czyli przede wszystkim właśnie zagrywka i przyjęcie.
Yeah, we were trying to find uh, another alternative for the reception structure that we, we have started the tournament. And uh, there was a, the, the, the way that uh, Dąbrowa was playing the last years too. So as, uh, as a coach with the staff, we trained always to, to find alternatives. And uh, Urban was uh, training since the beginning of the season as libero as well, uh, preventing probably a situation like, like it happened. And uh, fortunately, we have now a, a plan B. And uh, it was, uh, I think that overall it was very good. We, we could bring out the best from them too. Urban is uh, overall a better receiver, and uh, Krisha is an outstanding digger. So in this situation, uh, even being the first match that uh, Urban play as a real libero, I'm very, very happy about it. Uh, even more with the situation that I told before, that it wasn't something uh, standard, and uh, she handled it very good.
Trener zapytany o to, czy planuje dalej grać z Kasią Urban na, na pozycji libero, odpowiedział, że Kasia od początku sezonu tak naprawdę ćwiczyła pod kątem tej pozycji również. Dla trenera jest bardzo ważnym to, aby mieć pewien plan B, pewną alternatywę na pozycji libero, by móc, kiedy będzie taka potrzeba, właśnie zastosować takie rozwiązanie. Ponadto właśnie trener zwrócił uwagę na to, że Kasia jest bardzo dobrą przyjmującą, natomiast Krysia Straż jest wręcz niesamowitą broniącą i bardzo chciałby czerpać korzyści z zalet właśnie tych zawodniczek.